Dobrze, kochani, niestety albo stety, ja raczej się trochę cieszę, ale trochę się nie cieszę. No przyszedł czas na sprzedaż Tosi. Może parę osób z Was wiedziało, że sprzedaję Tosię. Nawet pisaliście do mnie, chyba ktoś wystawił Tosię na sprzedaż. To ty wystawiłeś to ogłoszenie? Tak, to byłam ja. Tosia, no po prostu przestała sprawiać mi radość z tego, z jej przebierania i tak dalej. No i uznałam, że no chyba czas na sprzedaż po prostu Tosi. Ja mam nowy kit. Poprzedni film to jest właśnie otwieranie nowego kitu. Sprzedaję Tosię, ponieważ chciałabym mieć pieniążki na pomalowanie tego kitu. Iść jakby no dalej. No jednak nie chcę tak stać w miejscu, a no nie mam po prostu pieniążków, żeby pomalować kit Zoe. No i co? No i będzie nowy etap <laughs> tego mojego kanału tutaj. No, to pakujemy Tosię. Więc tak, pani zrezygnowała z wyprawki, więc pani obniżyłam cenę i no po prostu paczka będzie i lżejsza, i no dostanie pani dużo mniej ciuszków. Chciałam na maksa wypełnić paczkę ubrankami, no ale pani nie chce wyprawki, po prostu woli sobie swoje ciuszki pokupować. Okej, spoko, <laughs> no ale coś za coś. Nie wyślę gołej lali, <laughs> absolutnie nie ma takiej opcji. No, halo, hello. No nie wyobrażam sobie wysłać gołej lali. No jak słodko. <laughs> No, ale idziemy dalej. Na pewno będzie miała kochającą mamusię. Mam dla Tosi bardzo dużo ciuszków i lepszych firmy. <laughs> Okej. Słucham cię. Ojej, ojej, ojej. O. Co, maluczko? Din, din, din. Wracając. Mam dla Tosi mnóstwo ciuszków i naprawdę <laughs> no jednak jeszcze bardziej narozrabiałeś. Dywan, a idź ty. Będę miała dużo posprzątania. No, jeżeli chodzi o Tosię, to mam bardzo dużo ubranek. Wręcz bardzo, bardzo dużo. Dopiero teraz zobaczyłam, że Tosia ma zamknięty nosek, a nie otwarty.
Coś mi się ubzdurało, że ma otwarty. To chyba Jasio ma. A Jasio ma otwarty. Okej, dobra. Tosia ma zamknięty. Okej. <laughs> Ci mały, ti mały, ti mały, ti. Ojejku, się chce mijać. Przeszkadzasz mi trochę. Dobra, więc tak sobie oparłam Tosię i chciałam wam porównać z kitem tym drugim. No to... Oj! Spadasz! Nie spadaj. No, coś tu... O, chyba jednak się nie uda. Dobra, posadziłam ją. Znowu się rozczochrała. <laughs> No właśnie, i włoski loczkowane odpadają. Ja sobie nie radzę, jeżeli Lala ma włosy kręcone. No po prostu one się tak puszą. Często trzeba czesać i ja sobie po prostu nie radziłam, też jest to powód sprzedaży. No nie radziłam sobie po prostu z tymi włoskami. Wracając, chciałabym wam jak najbardziej to pokazać. To jest noga Zoe. <laughs> To zobaczcie, stópki mogę nawet porównać. O, jakoś wam chciałabym to ładniej pokazać. O, proszę bardzo. No, jest różnica wielkości. Zoe będzie mogła mieć większe dużo buciki. Te, które pewnie dostała Tosia w wyprawce. Jeżeli ktoś pamięta takie różowe z kokardką, no to właśnie. I no i Zoe jest pulchna, zobaczcie. Taka dosyć wielka będzie baba. No. A Tosia jest jeszcze drobna. Dobra, porównamy sobie z Jasiem. Dobra, tu mamy Jasię, mamy Tosię i nogę Zoe. <laughs> Okej. No. No to będzie duża, duża dziewucha. <laughs> Dobra. No to tak, pakujemy Tosię. Chciałabym nagrać, jak pakuję, co pakuję, żeby później nie było jakichś nieporozumień z panią. No, aktualnie czekam na prawie połowę kwoty od pani, bo pani chce wysyłkę. O, cudowny masz paluszki. No. Tosia ma takie paluszki. No nie ma takich tych pomalowanych, że tak powiem, bo Jaś ma jakby pomalowane, ale w sumie człowiek też ma takiego pomalowane. Nie wiem, malowanie dwóch innych artystek, zupełnie inne wykonanie, no totalnie <laughs> inaczej wszystko. Dobra, jeszcze nie wiem, jakiej artystce wyślę tą Zoe. Tą Zoe. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
Chciałam do pani Ewy Sieleckiej, niestety pani Ewa Sielecka powiedziała, że nie pomaluje mi i koniec. Nie, nie będę dyskutować, nie to nie. <laughs> To co ja będę tutaj namawiać artystkę. No nie, to nie. Mogłabym fajną reklamę, nie? Ale cóż, no. No cóż. Jeszcze się zastanowię, na razie będzie głównie Jaś na filmach, chyba że coś się zmieni i ktoś mi szybko pomaluje tą lalę. Zobaczymy. Może ktoś będzie chętny z artystek, zapraszam. <laughs> I jeszcze rączka Tosi i Zoi. No, duża, dużo. No jest w miarę spora różnica. A jeszcze zobaczcie. Te dłonie wyglądają znajomo. Wyglądają tak samo? Nie, troszeczkę są inne. Może? Śmiesznie. No dobra. Jednak się pomyliłam i to chodziło o buciki nie z kokardką, tylko z kwiatkiem. Proszę zostawić jeszcze nienarodzone dziecko. <laughs> Aha, okej. Smacznego. Więc tak, no na Tosie te buciki są stanowczo za duże, a na Zoe są idealne. Zobaczmy sobie. No zakładaj. O. Jak widzicie, jest dużo pustego miejsca. No nie. A na Zoe są idealne, bo już mierzyłam. <laughs> Jeszcze na pewno nieraz zobaczycie. Niuniu! Jesteś... Oj. Jesteś tym gwiazdą dzisiejszego filmu. Jesteś dzisiaj tak często. A kuku. No. O, ty zbóju. Ty zbóju. Ty zbóju. Nie gryź taśmy, fe. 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 Dobra, tu są dzieci, tam jest zając, a tu jest wielki bałagan. Mówiąc ładnie, bo <laughs> żeby było to powiedzieć wręcz bardzo, bardzo duży bałagan. Nie, nie jestem z siebie dumna, śmieję się ze swojej własnej głupoty. No dobra, więc tak, no ja pani strzelę jakąś wyprawkę, bo nie będę taka, no. Co mam zrobić z tymi ubrankami? To jest pierwsza sprawa. No może kiedyś będę miała lalę, no ale to zawsze jest takie, może kiedyś.
No na przykład te spodenki są na Tosie wręcz idealne, na Zoe będą za małe, no to czemu mam nie dać pani? No zmniejszyłam jej cenę, zależy mi też na szybkiej sprzedaży. No i co? I córeczka będzie miała urodziny w piątek, więc może się uda jeszcze, przynajmniej mam taką nadzieję, że ta paczka dojdzie. No dobra, no to zaczynamy. Wybieranie ciuszków, wyciągam to wszystko Tosi i Jasia i segreguję, układam ładnie, żeby było idealnie. No dobra, to możemy zaczynać. Dobra, i zostawię tu wszystkie inne szmery, bajery. Posegregowałam tak Zuzia, Jasio i Tosia. <laughs> Jak widzicie, tego jest sporo. I to wszystko <laughs> chciałam dać w paczce. Gdybym wszystko ładnie popakowała. Ja ogólnie nienawidzę sprzedawać ubrań. Naprawdę, szczerze, nie cierpię. No, nie potrafię się dogadać ze sprzedającymi. Wystawiam coś, tak samo to się sprzedało, wystawiłam za 3000 z kawałkiem, a ktoś mi proponuje 1500 i odbiór dzisiaj. I takie zero szacunku w ogóle. Nie rozumiem. Wystawię to za 50 zł, a ktoś mi powie, to jest warte maksymalnie 5 zł, kupię za 5 zł i będę u pani za godzinę. No, i takie są teksty. I tutaj nie ma co dyskutować, takich ludzi się po prostu blokuje. Jak ktoś mnie pytał, dlaczego taka lalka droga, no to ja odpowiadałam, że to jest lalka kolekcjonerska. I ktoś ładnie mi odpisywał, okej, nie wiedziałem, nie wiedziałam, pozdrawiam. I takie, okej, dobra, ja też pozdrawiam, no. Naprawdę różne dostaję wiadomości i dostawałam, bo już nie dostaję, całe szczęście. Jeszcze Zuzię sprzedaję, ale Zuzią to... Zuzię obserwuję chyba ze 100 osób, <laughs> ale nikt się nie odzywa. Nie wiem, czemu obserwują, może czekają na obniżenie ceny, no to się nie doczekają po prostu. No i co? I wybiorę jakieś po prostu ciuszki losowe, nie wiem, zrobię jakieś losowanie. O, taka bluzka, cudownie. I po prostu złożę to ładnie, spakuję. Nie wiem, czy mam jakiś ładny papier, czy jakąś torbę i wtedy, proszę bardzo, jedno ubranko już jest.
No, i powiem wam szczerze, że patrzę na tę sukienkę i przypomina mi się na przykład zjazd. Zjazd, cudowny zjazd. To był pierwszy zjazd. Tak, mój pierwszy zjazd i była ze mną Tosia właśnie w tej sukience. Czy ja dobrze <laughs> pamiętam? Mam nadzieję, że tak. No, a tu pamiętam w tych spodenkach, w tych czy w tych różowych, chyba w tych różowych, była Tosia ze mną na spacerku na osiedlu, gdzie tam wynajmowałam mieszkanie i poszliśmy na plac zabaw. To były te spodenki albo te. Nie pamiętam, nie jestem pewna. Dobra, musiałam przerwać nagranie, bo zadzwonił kolega. <laughs> Chciał, żebym mu załatwiła wizytę u lekarza. No, <clears throat> nie, jestem w domu, sorry. <laughs> Nie załatwię ci. No. Dobra, niech sobie radzi sam. Jesteśmy duzi, prawda? <laughs> On i tak tego nie zobaczy. Wątpię, że mnie ogląda. <clears throat> Dobra, myślę, że mogę dalej tutaj ogarniać ciuszki. Jedną taką bluzę myślę, że pani wyślę. To się jakoś ciepło ubiorę i zapakuję ładnie. Dobra, trochę ogarnęłam. Tak mniej więcej, jak widzicie, już tutaj jest tego trochę mniej. I tu mam smoczki i zawieszki, lub tam jakieś... Na pewno smoczki dam, <laughs> wiadomo. Bo jeżeli są przycięte, no to na to się będą idealne. Myślę, że pani i córeczka się ucieszą. Dobra, już wybrałam. Pani dostanie smoczek z króliczkiem i zawieszkę z króliczkami. Już postanowiłam, już sobie ogarnęłam swoje smoczki, przymierzyłam do nowej lali. No więc tak, już wiem co i jak. I wydaje mi się, że dla Tosi będzie fajniejsza ta butelka, bo jest większa, więc pani dostanie jeszcze tą butelkę. Zaraz jeszcze raz <laughs> zobaczycie, co będę tam pakować. Dostanie taką podusię. Te skarpetki też chciałam dołączyć, ale one są strasznie duże i bez sensu dawać coś, co jest za duże. Chyba spineczka będzie lepsza.
Bo tutaj tego kartki to tak... Buciki. Tosia ma swoje buciki. One są tak, można powiedzieć, dobre. Dobre są. Gdzieś miałam jeszcze jedne dla niej buty. Ale gdzie one są, to ja nie wiem. Bo powinny być w tej szufladzie i nie znalazłam ich. Ale nie wiem, czy ona to zmieści, te nóżki tu. Jeszcze w kocyk ją zawinę i będzie ok. A ta bluza? Może w tą bluzę jeszcze. Dzięki temu, że Tosia wygląda w tym fantastycznie, <laughs> to ja pojechała jeszcze w tej bluzie. Trochę ta bluza tutaj, ten rękaw jest taki za długi. No ona ma taką zgiętą tą rączkę, ale dobra, będzie ci cieplej. <laughs> Będzie jej cieplej. Okej, to ja tu sprzątam, ogarniam głowy <laughs> i będziemy ją pakować. Dobra. Hapaj. Du, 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 jakaś jesteś modna, jesteś taka cool. <laughs> A jeszcze smoczek.
Dobra, jak widzicie, mam pudełko, tam jest Tosia, tu są ciuszki i folia, żeby zawinąć jej buzię i włoski, żeby nic się nie stało podczas podróży. Więc tak, Tosia jedzie w tym komplecie, czyli ma bluzę, leginsy, szare skarpetki, buciki, bluzkę z długim rękawem oraz bluzę. Buciki są ze Smyka, skarpetki z Action, Action, jak kto woli. Leginsy są z tego co kojarzę też ze Smyka. Bluzka jest z C&A, a bluza niestety wam nie powiem, bo jest z OLX-a. <laughs> I tam chyba metki nawet nie ma. Dobra. No i sukieneczka. Sukieneczka jest z Sinsaya. Ta bluzka jest <clears throat> z tego co kojarzę, kupiłam ją w takim sklepie z używaną odzieżą. Tu nie będę ukrywać, no ale bluzeczka jest bardzo ładna. Tu ma jakąś taką firmę. Dobra, 71 cm. No to Tosia ma chyba 64 cm, 65. Więc, a ta bluzka jest na nią dobra, więc troszeczkę tak ktoś poszalał. Tą sukienkę dostałam w prezencie, ale Tosia się w niej tak super prezentuje i poza tym była to sukienka dla Tosi i też ją daję do lalki, do paczuszki. Tutaj mam coś z metką i jest to chyba ze Smyka, ale nie pamiętam. To są takie spodenki.
To jest koszula i koszula, w tej koszuli Tosia przyjechała. I ona jest, jak widzicie, z Chico. No i też spodenki, pamiętam, też z odzieży używaną kupiłam je, ale one są w bardzo dobrym stanie, więc i Tosia wygląda w nich ślicznie. No i taka podusia. No i jeden daje smoczek. Tutaj jest on z króliczkiem i zawieszka z króliczkami. I buteleczka. Nowa, nieużywana. Myślę, że pani się spodoba. No i tak wygląda wyprawka. Obniżyłam pani kilka stów tą cenę, więc myślę, że wyprawka jest ok. A i jeszcze ta bluzeczka. Tosia będzie miała ją zawiniętą buzię, tą bluzką, ponieważ niestety nie mam takiej dużej pieluszki, żeby zawinąć jej główkę i no, <laughs> to wszystko. Tak. Możemy pakować Tosię. Ogólnie ja nie wiem w końcu, czy pani kupi tą lalkę. Naprawdę, ponieważ kontakt z tą panią jest bardzo ciężki. Pani odpisuje raz na kilka dni. No, mam nadzieję, że w końcu dojdzie do skutku ta transakcja. Ale zobaczymy. Ostatecznie Tosia po prostu będzie w pudełku cały czas na sprzedaż. Możecie znaleźć na OLX ogłoszenie. Wpiszcie Reborn Susu Natalie Blik i powinno Wam się wyświetlić. Dobra, to myślę, że mogę ją zacząć pakować i będę Wam troszkę pokazywać, jak ją pakuję i ubranka.
Zapomniałabym całkiem o certyfikacie, ale mama mi przypomniała. Widzicie, to był 143, czyli jeden z pierwszych. I na odwrocie mam tu zapisane, że ona ma 57 cm, co jest nieprawdą, bo ona ma ponad 60. Nie wiem, to chyba po prostu mój błąd, bo ja pamiętam, że ją wpisywałam, ale jak widzicie, tu jest data zrobienia. No i nie przykleiłam żadnego tutaj jednak zdjęcia. Dobra, to chowam certyfikat i myślę, że możemy zaklejać.